Uwaga, a teraz bardzo ważna informacja dla osób, które chcą kupić nieruchomości w Gandii. Specjalnie filmuję rozkład jazdy autobusów, czyli już od 6:30 mamy na plażę autobusy do 1:00 w nocy, a to jeszcze nie jest koniec, nie? Bo jest linia nocna, która jeździ co 30 minut. Zaczyna się o 23:30 i mamy do 4:30 rano na plażę. Czyli bez żadnego problemu dostaniemy się do tej plaży i tak samo połączenie z Carrefourem, gdzie możemy jechać na zakupy. Co 10-15 minut do Carrefoura. I niedzielę są dyżury, ale to w Carrefourze informują, która niedziela, to też będzie jeździł ten autobus. To jest dla tych, co mi nie wierzyli, no, że potem jak my się na tą plażę dostaniemy. No i najważniejsza wiadomość, to co już wspominałem, kończą się tanie mieszkania. Ja na moim Facebooku teraz wyłożę zdjęcia, jest taka okazja, jakby się złożyły dwie rodziny, to są do kupienia dwa mieszkania za 35 tysięcy euro. Do remontu to są, ale dwa za 35, czyli 17,5 tysiąca by wyszło na osobę. I te mieszkania będą umieszczone na moim Facebooku. Najtańsze nieruchomości w Hiszpanii, tak się nazywa Facebook. Lub na Piotr Kostrzewa. Jak trzeba będzie więcej informacji, to chętnie odpowiem. Po prostu tak ceny poszły już w górę, tak dużo ludzie wykupywali, że żeby dostać mieszkanie do zamieszkania od już z meblami do 30 tysięcy, to jest praktycznie nieosiągalne. Trzeba szukać po bankowych, w bankowych wiadomo, nie ma dużo zdjęć, trzeba się umawiać. Na oglądanie trzeba czekać 2-3 dni. My zamówimy sobie mieszkanie do oglądania, które na stronie bankowej wygląda nawet ładnie, potem się okazuje, że już go nie ma, albo że nie ma kluczy do tego mieszkania. Także sprawy zaczynają się pomału komplikować. Także jak ktoś jest zainteresowany, ja nadal chętnie pomagam przy takim kupnie i przy poszukiwaniach. Zapraszam do umawiania się na mojego maila pedro68@tlen.pl lub można dzwonić +48 602 267 115.